Witamy na kolejnym treningu dla malucha. A właściwie to witam, bo będzie to trening, który można zrobić tylko posiadając jedną osobę na wyposażeniu, czyli siebie. Będziemy potrzebowali dzisiaj wyjątkowo tylko materaca, na którym będziemy robili różne fikołki, pady i takie inne. No ale od czegoś trzeba zacząć, tym czymś jest naturalnie rozgrzewka. No to zaczynamy od pajacyków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dyszka. dwadzieścia pajacyków za nami. Teraz zrobimy sobie pajacyki przód, tył. Pamiętamy, że wyrzucamy nogę i rękę do przodu naprzemiennie. Lewa noga, prawa ręka. Nie hop, hop, tylko lewa noga, prawa ręka i na zmianę. Hop, hop. I w ten sposób też dwadzieścia takich pajacyków. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dwa, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć. dwadzieścia pajacyków za nami. I teraz popróbujemy sobie krążenia ramion. Jedna ręka do przodu, druga do tyłu. Hop. Staramy się to zrobić, nie jest to wcale takie trudne. I w drugą stronę. Hop. Zamieniamy. Dobrze. I ręce do boków, krążenia w stawach łokciowych. Do środeczka i na zewnątrz. Dobra, i kładziemy rączki na bioderka, krążenia bioderek. W lewą stronę. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dyszka i w prawą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dwadzieścia. Dobrze. I wstajemy sobie troszeczkę szerzej, robimy skłon. Pamiętamy, tutaj kolana muszą być wyprostowane. Nie uginamy pod żadnym pozorem. Jak rozciągacie się i czujecie, że was tutaj nóżka z tyłu boli, to znaczy, że dobrze, to znaczy, że rozciągacie. Dobrze, troszeczkę szerzej do lewej nóżki, prawej.
Ok. I tak poszerzamy sobie jeszcze troszeczkę. Kładziemy sobie rączki tutaj na bioderka, wypychamy biodra do przodu jak najdalej. Można sobie nawet poszerzyć jeszcze. Ja tutaj próbuję się nie rozjechać, bo jest ślisko. Bo jakbym się rozjechał teraz, to bym pękł na pół. Hop, dobrze. I kładę rączki na podłodze, wychodzę do przodu, przyciskam brzuch do podłogi, ręce wyprostowane. Jak ktoś potrafi, możecie zrobić foczkę. No ja nie potrafię, nie jestem już tak rozciągnięty. Niestety zaniedbałem to. Dobrze, i cofamy się teraz, patrzcie. Kolana mamy szeroko rozłożone, stopy razem i cofam pupę najdalej jak potrafię. Staramy się docisnąć, usiąść. Dobrze, i teraz tak samo, ale stopy na zewnątrz i też dociskam. Dobra, i kładziemy się teraz na plecki, będziemy robili mostki na barkach. Hop, pamiętamy pięty, tutaj blisko pupy. Pupa jest cały czas w powietrzu i sięgam raz jedną ręką, raz drugą, najdalej jak potrafię. Hop, na skos. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dyszka. I cały czas tyłek w górze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dwadzieścia. Dobrze. I teraz siadamy sobie w szerokim rozkroku i będziemy robili skręty tułowia. Raz na jedną stronę. Język mi się troszeczkę plącze. Raz w jedną stronę, raz w drugą. Staramy się klatą dojść do podłogi, ale nie w taki sposób, że się kładziemy na podłodze. Nie robimy tak. Skręcam tułów, nie kładę się. Hop. Dłonie na podłodze, w drugą stronę. Hop. Tak samo. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dyszka. Dobra. Łączymy teraz stópki. Hop. I staramy się docisnąć swoje kolana do podłogi. To nie jest też łatwe. Jest co prawda parę osób wśród Was, którym się to na pewno uda, ale i tak trzeba to robić. Rozciągać. Tutaj pachwinki mogą zaboleć mocno, a to nie jest powód, żeby odpuszczać. I staramy się docisnąć. Jak mamy ze sobą brata, siostrę, mamę, tatę, poprosić, żeby delikatnie docisnęli nam tutaj te kolanka, ale delikatnie, to jest bardzo ważne.
I w ten sposób rozciągamy. Dobrze. No i teraz będzie nam potrzebny materac, o którym mówiłem wcześniej. Ja mam taki, jest dosyć gruby, więc mogę na nim bezpiecznie sobie ćwiczyć. Jak nie macie takiego materaca, jesteście mniejsi, więc nie potrzeba wam aż tak grubego. Parę koców złożonych razem, czy też mniejszy materac, nawet na łóżku możecie robić, jeżeli dacie radę. Ale teraz będziemy go używali jako swoistej przeszkody. Pierwsze zadanie: na jednej nodze skaczę dookoła całego materaca i będę wracał na drugiej. Noga w powietrzu, hop, robię kółeczko, cały czas jestem przodem. Hop, jedno kółeczko zrobione i wracam. I mamy po kółeczku. I teraz jestem cały czas twarzą w jedną stronę, czyli jak będę skakał, nie obracam się, tylko tak jak zaczynam, ja tutaj mam akurat piękny widok z okna, tam gdzie patrzę. Wy możecie sobie skupić uwagę na czymś innym. Cały czas patrzę w jedną stronę i, i tak robię kółeczko dookoła. Hop, zaczynam. Cały czas jestem skierowany w jedną stronę. A tutaj tyłem. Hop, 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 hop. I wracam tak samo, czyli jestem przodem na drugiej nodze i sobie skaczemy. Hop. Bez żadnego obrotu. Tutaj cyk, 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 tyłem. Dobrze, i teraz w ten sam sposób, ale obunóż. Czyli patrzę cały czas w jedną stronę, nogi złączone i skaczę dookoła materaca. Hop. Dalej, nie obracam się. Teraz tyłem i wracam w ten sam sposób. Hop. Się musiałem troszeczkę uchylić. Dobrze. I teraz podobnie obunóż, ale jesteśmy cały czas plecami do materaca. Ustawiam się, plecy cały czas są do środka, nogi złączone i kicam. Hop. O, teraz sobie tutaj przesunę trochę ten materac, bo dosyć ciasno. Dobra. I wracam w ten sam sposób, czyli jestem plecami do materaca. I hop. Hop, hop, hop.
Dobrze. I ostatnia taka tura. Można powiedzieć, że najtrudniejsza. Będziemy skakali obunóż dookoła materaca i dodatkowo cały czas się kręcimy. Jesteśmy jak taki bączek. Nie taki śmierdzący, tylko taki bączek, co się kręci w miejscu. I skaczę. Hop, cały czas się obracam. Jednocześnie skaczę dookoła materaca. Hop. Tutaj uważamy, bo się może zakręcić w głowie. I wracam w ten sam sposób. Cały czas obracam się wokół własnej osi. Hop, hop, hop. Dobrze. Chwileczka przerwy. Łyczek wody. Nie wiem, czy wy się zmęczyliście. Mi zasycha w ustach od, od mówienia. Dobrze. I przejdziemy sobie teraz do naszych ćwiczeń gimnastycznych. Na początku będziemy robili sobie zwykłe, proste przewroty w przód. I teraz przypominam. Najważniejsze podczas robienia przewrotów to jest to, żeby głowa była bezpieczna. Głowa nie jest bezpieczna, lepiej nawet nie robić. Czyli zaczynam, ustawiam się na kucaka. Broda przyklejona do klaty. Jeżeli macie z tym problem, nie potraficie upilnować, to sprzedam Wam teraz jeden prosty sposób, tak żeby utrzymać brodę przy klacie cały czas. Biorę sobie kartkę papieru, zwykłą, nic na niej nie ma za bardzo. Składam sobie na pół i teraz wkładam tą kartkę tutaj pod brodę. I ona nie może wypaść. Jeżeli wypadnie, znaczy, że coś jest nie tak. Druga sprawa. Chodzi o to, żeby broda była do klaty, ale też żeby pochylić głowę, czyli nie robię tak. To nie o to chodzi, tylko pochylam głowę. To przez to, że ja ją pochylam, przyciskam brodą kartkę do klaty. No dobra, to ustawiam się, hop, karteczka przygotowana. Wkładam pod brodę, głowa jest dzięki temu schowana, ręce idą do materaca. Hop, podnoszę pupę, toczę się, kartka cały czas jest tutaj. To jest dobry sposób, żeby sobie sprawdzić, czy dobrze robimy przewrót. No a ja już lecę dalej, ponieważ wiem, że potrafię, to nie będę tej kartki trzymał. Sześć razy robimy przewrót w przód. Jeden mamy za sobą. Hop. Drugi. Stajemy. Hop. Trzeci. Czwarty.
Piąty i szósty. Dobrze. I w ten sam sposób będziemy sobie robili przewrót w tył. Zasada jest niemalże identyczna. Głowa schowana, broda przy klacie. Zaczynamy na kucaka. Ręce odpychają mnie od materaca. Idę do tyłu, hop, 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 hop. I jestem już na stopach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Dobrze. To mamy za sobą. Co tam dalej mamy zaplanowane? Wariacje. Dobra, pierwsza wariacja. Przewrót w przód do rozkroku. I tu przypominam, nie chodzi o to teraz, żebyśmy wstawali, tylko żeby te nogi faktycznie były szeroko, żeby były proste. Potem dopiero będziemy wstawali. Czyli robię przewrót i staram się jak najszerzej rozłożyć nogi. Zostajemy w siadzie, nie ma gdzie wstawać na razie. Hop, przewrót. Szeroko nóżki i robię skłon do przodu. Kolana proste, palce stóp wskazują do góry. I w drugą stronę. Jeden przewrót już mam. Hop, dwa, proste nogi. Cyk. Trzy. Hop. Cztery. Pięć. I szósty. Hop. Nogi szeroko wyprostowane. Dobrze. I teraz będziemy robili to samo, ale do tyłu. Tutaj już będziemy robili od razu na stopy. Przygotowuję sobie mój materac. Ręce przy uszach. Robię przewrót. Hop, nogi szeroko. Odpycham się od materaca, wstaję. A tutaj chyba koszuleczkę sobie zawinę troszeczkę. Po co się bębnem chwalić. Dwa. Tutaj sobie schowam to też. Trzy. Cztery.
Pięć. I ostatni. I sześć. Dobrze, łyczek wody. Dobrze, i ostatni z przewrotów, potem przejdziemy na chwilę do padów. Przypominamy sobie przewrót w tył do kołyski. A teraz co jest ważne. Jak kończę, lądujemy na brzuchu, czyli nie na kolanach i potem na brzuch, tylko od razu na brzuchu. Zaczynam jak zwykły przewrót w tył, sprawdzam, czy tam nic się nie stanie, jak zrobię. I hop! Na barku się przekręcam. Byłem na plecach, nagle jestem na brzuchu. Ciekawostka. Idę do tyłu, hop! Na barku i do góry. Dwa mamy przewroty. Trzy. Cztery. Przez drugi bark. Pięć. I sześć. Dobrze. Teraz poćwiczymy sobie troszeczkę pady. Zaczniemy od Yoko Ukemi, potem przejdziemy do Koho Ukemi. Teraz przypominam, pad w bok, jak sama nazwa wskazuje, robimy na bok. I teraz, tak jak poprzednio ćwiczyliśmy pady, zrobimy sobie małą, małe wprowadzenie, czyli nie zaczynam od razu od całego padu, tylko będę się teraz toczył w lewą stronę, moja prawa ręka będzie uderzała o materac. Hop, ustawiam się, toczę się w bok, hop, hop, hop. Prawa ręka amortyzuje. Jestem na boku, głowa w powietrzu, ręka wyprostowana. Wracam i w drugą stronę teraz. I teraz będzie uderzała ręka lewa. Idę w bok, hop, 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 hop. Jestem na boku, ręka uderza o matę. I z powrotem w ten sposób dziesięć razy. Toczę się, hop, na boku, ręka uderza. Pamiętamy o tym, głowa musi być w powietrzu. Toczę się, hop, hop, hop. Ręka uderza. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobrze. I teraz zrobimy sobie już z pozycji stojącej, spróbujemy. Ustawiamy się boczkiem do materaca. Najlepiej w ten sposób, żeby stać tam, gdzie jest krótszy bok i będę robił hop na długość. I teraz tak. Najpierw na lewą stronę, będą po cztery pady na stronę. Zabieram jedną rękę, <laughs> znaczy jedną rękę, jedną nogę. Tutaj moja ręka jest przygotowana już do amortyzowania upadku, ale ona uderza potem. Najpierw uderza ciało, dopiero potem ręka. Czyli dla zaawansowanych zabieram nogę, dla mniej zaawansowanych po prostu kucam sobie, toczę się w boczek, hop, uderzam. To jest prostsza wersja. Zaawansowani, zabieram nogę drugą, uginam, hop, ląduję na boku. Raz, dwa, trzy. Tutaj mamy ograniczone miejsce trochę, ale trudno. Cztery. I na drugą stronę się przemieszczę troszeczkę. A może o. I tak samo zabieram nogę, drugą uginam, ląduję na boku, ręka wyprostowana, bez uginania. Zabieram nogę, hop. Raz, dwa, trzy. Przesunę sobie. I ostatni. Cztery. Jak się pewnie domyślacie, możecie robić te pady w większych ilościach, oczywiście. Tylko pamiętamy, że najważniejsza nie jest ilość, ale jakość. Staramy się każdy pad zrobić najlepiej, jak potrafimy i dopiero wtedy ta nauka ma sens. Jak będziecie utrwalać robienie źle, byle jak, no to potem będzie dużo ciężej się nauczyć, niż jakbyście od początku się przykładali. Dobra, no to teraz kochukemi. I tak jak przed chwilą mieliśmy najpierw ćwiczenie, które można powiedzieć jest przygotowujące, potem cały pad. I teraz tak, siadam sobie, hop, na materacu. Ja akurat usiadłem sobie na takim brzegu. I o czym pamiętamy? Głowa, tak samo jak wcześniej możecie zastosować patent z kartką. Ja tego nie będę teraz robił.
Plecy idą do materaca, nogi idą do góry. Ręce wyprostowane, jak taka kołyska. Idę, hop. Ręce uderzają, wracam, hop. Głowa jest cały czas w powietrzu, ręce wyprostowane, bez podpierania się. Tu przygotowane już do uderzenia. I w ten sposób dziesięć razy. Hop. I wstaję. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dyszka. To też możecie sobie oczywiście zrobić więcej razy. Ja zrobiłem dziesięć. I przechodzimy teraz do pełnego padu. Nie jest to trudne, tylko trzeba pamiętać o dwóch kluczowych rzeczach. Właściwie to o trzech. Pierwsza rzecz jest taka, że ręce nie mogą być ugięte. Ręce muszą być wyprostowane. Nie tak, tylko prosta ręka, pach, duży ruch. Druga rzecz, oczywiście, może się przesunę trochę, oczywiście głowa schowana, broda przyciśnięta do klaty. I trzecia rzecz, jak lecimy już na plecki, to pomijając fakt, że nie można się podpierać, nie nakrywamy się nogami. Ja akurat e, nie będę miał z tym problemu <laughs> jakiegoś, ponieważ mam coś, co skutecznie zapobiega e, zakrywaniu się nogami, ale pamiętamy, jak idę, hop, tu się nogi zatrzymują, nie idą wyżej. Nie ma potrzeby robić czegoś takiego, a nawet jest to niewskazane. Ja mam tutaj takie zabezpieczenie, dzięki którym, dzięki któremu nie uderzę się kolanami w nos raczej, ale wy często, gęsto robicie w ten sposób, że idziecie na plecy i tymi kolanami się nakrywacie, a wtedy bardzo prosto się tymi kolanami jednym albo drugim uderzyć albo w nos, albo w zęby. No w czoło to pół biedy jeszcze, czoło jest twarde. Ale kto dostał kiedyś w nos, nawet lekko, ten wie, że to nie jest przyjemne, dlatego nie nakrywamy się nogami. I teraz dziesięć razy będziemy robili kohoukemi, czyli pad w tył. Pamiętamy, broda, proste ręce, nie nakrywamy się nogami. Uginam nogi, hop, idę w plecy, uderzam rękami, wstaję. Raz, dwa, trzy, cztery. O, tutaj uderzyłem o podłogę. Pięć, sześć, siedem, Osiem, dziewięć i dyszka. Hop. Ostatni pad. Dobrze, porobiliśmy trochę padów, trochę się poturlaliśmy. To teraz na koniec mała ciekawostka. Do jednej będzie nam potrzebny rodzic, do drugiej nie do końca, więc zaczniemy od tej łatwiejszej. Jest stójka japońska. Ćwiczyliśmy to na treningach. Kto pamięta, to będzie miał łatwiej. Nie musimy tego robić na materacu, możemy na podłodze. Może o, nie, do tyłu. Co robimy? Kładę dłonie na podłodze, łokcie wpycham sobie w kolana. Nie tak o, tylko tu, żeby one się opierały faktycznie o te kolana. I obniżam tułów, pochylam się do przodu, dzięki czemu moje nogi się podnoszą. To działa trochę jak huśtawka. Jak byliście na takiej huśtawce, że wchodzą dwie osoby i góra dół, góra dół, no tu jest podobnie. Jedna strona idzie do góry, druga na dół. I opieram ręce, hop, łokcie oparte o kolana i pochylam się, staram się o, złapać równowagę tylko na dłoniach. Patrzcie, podnoszę głowę, od razu idę do tyłu. Nie podnosimy głowy. Idę do przodu, hop, łapię równowagę i staram się w tej pozycji ustać dziesięć sekund. Jak ustoicie dziesięć sekund, to znaczy, że jest w miarę dobrze. Drugie zadanie. Tutaj już będzie nam potrzebny trochę rodzic. Ja tutaj mam na szczęście taką pomoc dydaktyczną. Tu już musimy na materacu i pamiętamy, jak robimy stanie na głowie, tutaj może troszeczkę się przesunę, trzy punkty podporu. Czoło i czoło, nie środek głowy, tylko czoło, tak jak nam się włosy zaczynają, i dwie ręce. To musi być ułożone w kształt trójkąta, czyli jak mniej więcej o, w ten sposób. Widzimy? Jedna ręka, druga ręka, czoło, trójkąt. Nie tak, nie, nie prosta linia, bo wtedy się będę przewracał. Muszę mieć i z jednej strony, i z drugiej coś do podporu.
Może być tak, że nie.
I może być. Przesuniemy się troszeczkę. Tak?
Tak? Tak.
No. Trochę jeszcze, o. I teraz tak, rodzic jest od asekuracji, żebyśmy przede wszystkim nie polecieli do przodu, ale też na boki. Jak ja będę szedł do góry, tutaj moja asekuracja przytrzymuje mi delikatnie nogi w taki sposób, żebym się no nie przewrócił, ale też starał się złapać tą równowagę. I teraz dla robiących, co jest najważniejsze, musicie się napiąć jak struna.
Nie staniecie na głowie, jak będziecie tacy wiotcy jak gotowany makaron. Nie. Musicie być naprężeni, wyprostowani, wtedy staniemy na głowie. I teraz proszę bardzo, stawiam sobie dłonie, czoło do przodu, trójkąt i idę do góry, łapię równowagę. Hop. Mój partner asekuruje mnie elegancko. Może teraz puścić. O, widzimy, jest równowaga. O, asekuruje. Partner asekuruje, a nie ciągnie.
Nie ciągnęłam.
Dobra, jeszcze raz sobie spróbujemy.
Bo to miękko tu jest.
No, a takim miękkim jest trochę trudniej. Idę do góry, hop, hop, hop. Ojejku, na miękkim faktycznie jest ciężko.
No to już tak.
Nie, na poduszce. Możecie sobie spróbować też na poduszce, no ja próbuję teraz na takim materacu dużym. Trzy, hop. I partner powoli puszcza. I staramy się hop, utrzymać równowagę. Tak możemy sobie popróbować, pobawić się nawet z rodzeństwem. Pamiętamy o tym, żeby zachowywać bezpieczeństwo. No dobrze, to ode mnie na dzisiaj by było tyle. Dzielcie się, zobaczymy. Możemy też sobie zrobić takie małe wyzwanie. Jestem ciekaw, kto z Was najdłużej jest w stanie utrzymać się na głowie bez pomocy rodziców. I nie mówię tutaj już o takich, co mają dwanaście lat czy trzynaście, tylko o takich mniejszych maluszkach, tam siedem, osiem lat. Jestem ciekaw, jak sobie z tym radzicie. No to co? Dzięki wielkie i do zobaczenia. Na razie. Hej.